Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, jest to Q and A. Przybyło tu sporo nowych osób, także stwierdziłam, że fajnie byłoby zrobić Q and A, żebyście coś się o mnie dowiedzieli. Tak samo bardzo dużo pytań się powtarza i ciągle mam te same pytania, więc stwierdziłam, że mam nadzieję, że wszystko będzie zawarte w tym odcinku. E, także oglądajcie, jeżeli chcecie. Pytania mogliście zadawać na Instagramie, na relacji oraz e, pod postem w karcie społeczność na moim kanale na YouTubie. Także będą pomieszane, trochę stąd, trochę stąd. Starałam, myślę, że wybrałam chyba wszystkie pytania, tylko na wstępie powiem Wam, że pytania się powtarzają, także jeżeli nie zobaczyliście siebie na moim odcinku, to dlatego, że po prostu tych pytań było dużo, no i nie chciałam, wiecie, cały czas powtarzać tego samego pytania, tylko odpowiadać na jakieś nowe. Czasami w, jednych, w jednym komentarzu jest kilka pytań i, w, i na przykład jedno pytanie było już odpowiedziane wcześniej, także będę odpowiadała na te, na które jeszcze po prostu nie odpowiedziałam, więc zaczynajmy. Mam tutaj telefon mojej siostry, bo ja nagrywam swoim telefonem. Tutaj mam pytania, będę z niego czytała. A więc pierwsze pytanie brzmi: czy gdy zaczynałaś nagrywać, spodziewałaś się tyle subskrypcji? Jesteś cudowna. Dziękuję bardzo. Nagrywam już jakoś chyba cztery albo ponad cztery miesiące i szczerze nie. Na początku jak zaczęłam nagrywać, myślałam, że w ogóle będę nagrywała przez rok sama do siebie, po czym teraz w wakacje naprawdę widzę, jak kanał mi rośnie. Mam na ten moment mam dwa tysiące pięćset coś subskrypcji, co jest dla mnie naprawdę dużym osiągnięciem, ponieważ jeszcze niecałe dwa tygodnie temu dopiero wbiłam tysiąc subskrypcji. To rośnie i rośnie, także nie, nie spodziewałam się tylu subskrypcji, ale jestem Wam bardzo wdzięczna, że jesteście i mam nadzieję, że, że będzie Was tylko więcej. I kolejne pytanie brzmi: ile lat miałaś, kiedy zaczęłaś nagrywać? Pozdrawiam. Również pozdrawiam. Niby zaczęłam nagrywać cztery miesiące temu, ale jest coś, o czym nie wiecie. Teraz się do tego przyznam. Ja nagrywać zaczęłam tak naprawdę, to była chyba szósta klasa i ja nagrywałam, kochani, nie tak jak teraz, tylko nagrywałam Movie Star Planet, bo ja grałam bardzo dużo Movie Star Planet swojego czasu i wtedy właśnie nagrywałam tą grę i miałam jakoś około pięćset subskrypcji na tym samym kanale, więc zaczęłam dosyć wcześnie, ale bardzo szybko przerwałam. Nie wiem, ile to trwało, to mogło trwać miesiąc, dwa moje nagrywanie, po czym usunęłam wszystkie filmiki i przestałam nagrywać. Więc to się działo we mnie już od dziecka tak naprawdę nagrywanie, ale odważyłam się tak już pokazać siebie e, niecałe cztery miesiące temu. Kolejne pytanie. Co zainspirowało Cię do nagrywania? P S jesteś taka urocza. Dziękuję bardzo. Co zainspirowało mnie do nagrywania? Tak naprawdę mówię Wam, to się działo we mnie od dziecka. Odkąd tylko pamiętam, mi się to podobało. Kiedy jeszcze nawet to nie było sławne, YouTube nawet nie był taki znany, było bardzo mało youtuberów wtedy i ja zawsze chciałam nagrywać, więc tak naprawdę oglądałam YouTube'a cały czas, różne youtuberki i nie ma czegoś, co mnie zainspirowało do YouTube'a, dlatego że to siedzi ze mną już naprawdę długo. Czy jak będziesz już taka sławna, to zrobisz jakieś gdzieś spotkanie? P S mega jesteś. Dziękuję bardzo, Ty też. Myślę, że kiedyś na pewno zrobię, aczkolwiek teraz o tym jeszcze nie myślę, bo nie uważam się za sławną osobę.
ani jakąś taką znaną, więc myślę, że być może kiedyś będzie taka opcja, ale na razie po prostu o tym nie myślę. Kolejne pytanie. Jak z Twoją edukacją? W której klasie jesteś? Czy miałaś czerwony pasek? Teraz idę do klasy maturalnej, czyli zdaję maturę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i miałam czerwony pasek w poprzedniej klasie w drugiej liceum i w trzeciej klasie też mam zamiar mieć. Na jakim profilu jesteś w szkole? Jestem na MatFinInf, czyli mam rozszerzenie z matematyki, fizyki, informatyki, ale tak naprawdę na maturze zdaję rozszerzenie z matematyki oraz angielskiego. Ulubione zajęcie, hobby. I tutaj właśnie będzie dużo pytań o moją pasję, o moje hobby. Ile masz lat, jaką masz pasję, czym się interesujesz. Tak naprawdę moją pasją i hobby jest YouTube od zawsze, odkąd pamiętam. Interesuję się bardzo YouTube'em, oglądałam YouTube'a ciągle i tak naprawdę tylko sobie myślałam, e, kiedy zacznę nagrywać. Czasami chodziłam nawet z kamerą, nie mając kanału w ogóle i gadałam sama do siebie, także no, jak widzicie, to jest ze mną już długo. To jest taką moją pasją, hobby. Oprócz tego kiedyś trenowałam koszykówkę i czasami też tak rekreacyjnie lubię sobie pograć w kosza, ale takim moim typowym hobby, pasją jest YouTube i mogę powiedzieć też, że podróżowanie, bo bardzo interesuję się podróżowaniem, chciałabym w życiu dużo podróżować, także kim chciałabyś zostać w przyszłości? W przyszłości chciałabym zostać, wiadomo, youtuberką, influencerką. Jest to moim marzeniem. Oczywiście wybieram się też na studia i będę się dalej edukowała, ale bardzo chciałabym w przyszłości być właśnie związana z YouTube'em. Lubisz tańczyć? Jakie są Twoje pasje? Z czym chcesz powiązać przyszłość? Także już odpowiedziałam. A e, czy lubię tańczyć? Tak, lubię tańczyć, chociaż nie wiem, czy umiem.
Moja siostra się może bardziej wypowie na ten temat, bo jest tutaj. Chodź, przywitaj się.
Nie, zbliżanie nie idę.
No, przywitaj się. Lub umiem tańczyć?
No umiesz tańczyć.
No.
Znaczy jak byłam dzieckiem, to coś tam tańczyłam, ale lubię, po prostu myślę, że jakiś tam rytm muzyki mam, ale no nie jestem tancerką. Twój wiek i plany na przyszłość, to już odpowiedziałam, ale chyba nie odpowiedziałam, ile mam lat. Mam osiemnaście lat za trzy miesiące, w październiku kończę osiemnaście lat. Do której klasy chodzisz? Odpowiedziałam. Czy lubisz chodzić do szkoły? Mm, <laughs> powiem Wam, że nie mogę się doczekać, aż pójdę na studia, dlatego że chciałabym już takie życie, że mogę decydować bardziej o sobie, być taka wolna, bo teraz wiecie, zobowiązują strasznie oceny, matura, zachowanie, a na studiach to po prostu już robicie wszystko na swoją rękę i tak naprawdę to zależy od Was, czy przejdziecie te studia, czy nie, czy zdacie kolokwium, także czasami w wakacje tęsknię za na przykład takim pisaniem i myślę, że to, że tyle lat już się edukuję, to we mnie to jakoś siedzi, że czasami, że po prostu jakbym nie miała dużego kontaktu z pisaniem czy coś, to bym tęskniła. Bardziej w tym chodzeniu do szkoły nie lubię wstawania wcześnie rano i jeżdżenia na autobusy, ale tak zależy pewnie od humoru. Ile masz lat, powiedziałam i dopiero Cię zaobserwowałam i nie znam Cię, dlatego daję takie pytania. Spoko, spoko, idziemy dalej. Czy masz jakieś obawy przed powrotem do szkoły? Może coś w stylu, że boisz się wirusa albo boisz się, jak to będzie wyglądać? Pozdro. Również pozdrawiam. Obaw wielkich przed wirusem nie mam. Nie chciałabym tylko na przykład siedzieć w maseczkach na lekcji, e, kiedy we wrześniu jeszcze jest ciepło i się dusić w tych maseczkach. To naprawdę bym tego nie chciała. Ale no boję się, jeżeli chodzi o sam powrót do szkoły, boję się matury, dlatego że no przez te dwa lata jakoś nie przygotowałam się super i nie chcę was tutaj kłamać, ale nie byłam zbyt systematycznym uczniem, także w tym roku mam trochę do nadrobienia, ale samego wirusa?
Nie no, jakoś się, jakoś się nie boję. Wolałabym, żeby była jednak nauka w szkole, dlatego że wiadomo, maturka i nauczanie zdalne jakoś e, mnie nie nauczyło wiele w, w tym czasie, kiedy teraz było. Ile masz wzrostu? Mam jakoś około sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Czym się inspirujesz? Mam dwa teraz pytania o inspirację. Czym się inspirujesz i czy masz jakieś inspiracje do nagrywania filmów? Pozdrawiam, również pozdrawiam. A więc czym się inspirujesz? Nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi w tym, jeżeli chodzi o wygląd, o jakiś styl życia, to wszystkie inspiracje znajduję na Pinterestie. Na pewno znacie tę aplikację. Tam na przykład sobie szukam inspiracji na włosy, na jakieś makijaże, na ubiory, no naprawdę wiele rzeczy. Także jeszcze nie obczaliście jabłki, to tam Was zapraszam. Nie wiem, czy o to chodziło, czy odpowiadam dobrze na to pytanie. A jeżeli chodzi o drugie pytanie, czyli że jakie mam inspiracje nagrywania filmów, to inspiruję się amerykańskim YouTube'em. Tutaj Wam może napiszę dziewczyny, na przykład youtuberki, które mnie inspirują do montowania filmików, do nagrywania, do różnych rzeczy, ale też sama siebie nakręcam, sama sobie wymyślam, co chcę nagrywać. Też Wy mi w tym czasami pomagacie, także różnie bywa. Czy masz chłopaka? To jest dosyć częste pytanie. Tak, mam chłopaka. Wielokrotnie w filmach mówię o tym, e, także to potwierdzam, teraz mam chłopaka. Bez jakiego influencera nie wyobrażasz sobie Instagrama? Szczerze, w sumie dużo obserwuję Julię Kosterę. Jakoś lubię ją oglądać, po prostu lubię ją, więc yy, jeżeli chodzi o Instagrama, to głównie ją oglądam. Bardzo często też oglądam Blankę Lipińską. Głównie takie jednak osoby z Polski, ale też jeżeli sobie przypomnę, bo teraz tak nie pamiętam, to Wam na pewno tutaj rozpiszę, z jakiego influencera nie wyobrażam sobie Instagrama. Dalej, czy masz rodzeństwo? Tak, mam, nawet siedzi obok mnie. Mam dwójkę rodzeństwa, brata i siostrę. Jaki masz naturalny kolor włosów? Mój naturalny kolor włosów to jest taki ciemniejszy kolor. Tutaj możecie zobaczyć, jest on no w sumie taki, e, fryzjerzy mówią, że jest to ciemny blond. Ja uważam, że jest to trochę wchodzący pod brąz, ale nie bardzo ciemny. Taki, myślę, że na środku. Czy miałabyś coś przeciwko zaprzyjaźnieniu się z widzką lub widzem, na przykład ze mną? Raczej nie miałabym nic przeciwko, ale jeżeli chodzi o takie internetowe przyjaźnie, to póki co takich nie mam za bardzo, e, ale nie, nie miałabym nic przeciwko, bo wiecie, jeżeli ktoś jest fajny, to jest fajny, nieważne czy jest moim widzką, czy jest influencerem, czy jest po prostu jest człowiekiem.
Wow!
Co najbardziej lubisz robić w makijażu? Powiedziałabym, że rzęsy, ale nie. Szczerze, ja się jakoś tak strasznie nie maluję, ale co najbardziej lubię chyba korektorowanie, bo jednak rzęsy zajmują bardzo dużo czasu. Jeżeli miałabyś zrezygnować z którejś z tych rzeczy, która by to była? Tusz do rzęs, brwi czy puder? Zdecydowanie brwi, ponieważ ja nie maluję brwi. Jaki masz model telefonu? Mam iPhone'a siedem plus. Jaki masz ulubiony serial?
O Boże, ja mam bardzo dużo ulubionych seriali. Tak naprawdę nie będę Wam teraz tutaj wymieniała, ponieważ stworzyłam w sumie o tym filmik, także tutaj w karcie Wam się na pewno wyświetli. Czy masz zwierzątko? Jaki jest twój ulubiony kolor? Jedzenie. Pozdrawiam cieplutko. Również pozdrawiam. Tak, mam zwierzątko, <laughs> mam pieska, którego rasa to jest Shih Tzu, nazywa się Tommy i on mieszka ze mną tutaj w domu, ale mój chłopak ma też Pekińczyka i w sumie czuję się jak jego mama, także mogę powiedzieć, że mam dwa pieski, a kiedyś jeszcze miałam owczarka niemieckiego, tylko teraz jest u babci, więc w sumie mogę powiedzieć, że mam trzy. A mój ulubiony kolor? Szczerze, ja nie wiem, czy mam ulubiony kolor. Ja bardzo lubię takie podstawowe kolory, ale i też takie pastelowe. W sumie moim ulubionym kolorem niech będzie jasny niebieski i różowy. Biały, czarny, dobra, wszystkie. A moje ulubione jedzenie to jest w sumie takie włoskie. Bardzo lubię pizzę, makarony i też burgery. To w sumie nie włoskie. Co wolisz? Koty czy psy? Jesteś towarzyska i czy mogłabyś zakolegować się z widzem? No to ostatnie pytanie przed chwilą odpowiedziałam. A myślę, że wolę pieski, chociaż kotki też bardzo y, lubię, ale jakoś y, miałam kiedyś kotki i jeżeli miałabym wybrać pomiędzy tematem, to wybrałabym pieski, bo moim zdaniem są bardziej takie wierne, y, czasami kotki są takie dzikie. Czy jestem towarzyska? Myślę, że tak, jestem towarzyska, jestem miłą osobą na pewno. Jaki jest twój ulubiony serial? Mówiłam. Wolisz pastele czy neony? Jeżeli chodzi o ubiór, to na pewno wolę pastelowe, ale jeżeli chodzi o zakreślacze i właśnie pisanie w zeszycie, to myślę, że neony, bo jakoś bardziej mi to tak, nie wiem, wzrok bardzo i bardziej na to działa. Wolisz słodkie czy słone? Niestety słodkie. Jaki masz telefon i czy zamierzasz go wymienić? Już mówiłam i póki co nie, ale na pewno w planach mam, znaczy w planach mam, bardzo chciałabym mieć lepszy, to wiadomo. Czy lubisz podróżować? Uwielbiam podróżować, tak jak wcześniej mówiłam, wiążę z tym moje całe życie, w sensie chcę bardzo mieć możliwość podróżowania. Proszę weź moje pytanie, czy byś mogła mnie pozdrowić? Oczywiście pozdrawiam Alulax. Masz chłopaka? Tak, już mówiłam. Kiedy dostałaś pierwszy okres i jaka była Twoja reakcja? Ja mój pierwszy okres dostałam w szóstej klasie, było to chyba pod koniec szóstej, szóstej klasy i szczerze <laughs> nie wiedziałam wtedy, co to jest w ogóle. Tak naprawdę nagle coś tam zaczęło, wiecie? I dzwoniłam, uwaga, mojego taty. No dziwna sytuacja, zwróć się dzwonię do mamy, dzwoniłam taty, nie wiem czemu. Ale nie wiedziałam po prostu, co to jest. Ile masz lat? Mówiłam, w jakiej miejscowości mieszkasz. Niestety nie chcę zdradzać e, takich dokładnych informacji. Ile masz lat, skąd pochodzisz, jaki jest ulubiony serial i film. Serial mówiłam. Odesłałam Was do filmiku, w którym wymieniam moje top dziesięć seriali. A jeżeli chodzi o film, to bardzo lubię całą serię Uprowadzonej. E, oglądam to wiele razy. Bardzo lubię też Szybcy i Wściekli. Ja ogólnie takie bardziej akcyjne filmy bym Wam poleciła, ale filmów, które ja uwielbiam, jest mnóstwo. Odchudzasz się? Nie, nie odchudzam się. Czy liczysz kalorie? To jest tak, że Aktualnie mam dietę, e, czyli taki catering, ale w sumie to bardziej dla wygody niż dla diety i ta dieta wynosi tysiąc pięćset kalorii, więc w sumie aktualnie tak, mam te liczone kalorie, ale jeżeli chodzi o to, jakbym jadła bez tej diety, to nie liczyłabym raczej kalorii, wiadomo, jadłabym z umiarem. Czy masz rodzeństwo? Mówiłam. Twoim największym i najmniejszym marzeniem jest? Moim najmniejszym marzeniem, żeby zdać maturę, a moim największym marzeniem, żeby móc wiązać przyszłość z YouTube'em, żeby się tak fajnie wybić na YouTubie i też, żeby dużo podróżować, żeby odwiedzić wiele miejsc. Ile nagrywasz na YouTube'a? E, już odpowiedziałam, jak się wybiłaś. Szczerze nie uważam, żebym się jeszcze tak strasznie wybiła, ale jeżeli chodzi o to, że ostatnio przyszło mi dużo subskrypcji, to myślę, że, to, że, że przez tą serię Back to School. Czy cieszysz się z powrotu do szkoły? Czy nagrasz organizację plecaka? Kiedy zaczęłaś się malować i jak zwalczyłaś z stresem w nowej szkole? A więc zacznijmy od pierwszego. Czy cieszysz się z powrotu do szkoły? Tak, pod tym względem, że lepiej się przygotuję do matury. Wiadomo, też będę się z znajomymi więcej spotykała. Czy nagrasz organizację plecaka? Na pewno nagram taki filmik już niebawem. Kiedy zaczęłaś się malować? Ja zaczęłam się malować, ja dalej się nie maluję jakoś tak ostro, ale jeżeli chodzi o zaczęcie się w ogóle malować, to w drugiej gimnazjum. Jak walczyłaś ze stresem w nowej szkole? Ja się jakoś nie stresowałam, idąc do nowej szkoły, w sensie do liceum, dlatego że szłam z moją przyjaciółką, z którą chodziłam całą podstawówkę do szkoły i też okazało się, że w mojej e, obecnej klasie jest dużo osób, z którymi chodziłam do tej samej szkoły lub nawet do klasy, także jakoś się nie stresowałam. Czy lubisz czytać, czy polecasz jakieś książki? No niestety ja nie jestem typem czytelnika. Jakoś nigdy tak dużo nie czytałam i... Ale jeżeli bym czytała, to na pewno kryminały. Jakie masz cele w życiu? Gdzie chciałabyś pojechać, polecieć? Na jaki szalony kolor chciałabyś przefarbować włosy? Ile masz rodzeństwa? I jaka jest między wami różnica wieku? A więc jakie masz cele w życiu? Przede wszystkim, żebym była zdrowa. Bardzo chciałabym być zdrowa i kierować się, wiecie, serduszkiem, robić w życiu to, co czujecie, a nie to, co wam ktoś mówi, że tak jest, tak ma być. Gdzie chciałabyś pojechać, polecieć? Jest wiele miejsc, tak naprawdę cały świat, ale ostatnio bardzo chciałabym polecieć do Włoch na Sycylię, bo bardzo mi się tam spodobało i ogólnie ja jestem takim typem człowieka, który bardziej lubi, lubi takie tropiki, takie bardziej ciepłe klimaty niż zimne. Na jaki szalony kolor chciałabyś przefarbować włosy? Myślę, że byłby to różowy, a jeżeli nie różowy, to jakieś bardziej pastelowe odcienie. Ile masz rodzeństwa, już mówiłam. Jaka jest między wami różnica? Pomiędzy moją siostrą jest pięć lat, a pomiędzy moim bratem a mną jest osiem lat. I również pozdrawiam. W przyszłości zamierzasz mieszkać w Polsce czy za granicą? Marzy mi się mieszkać za granicą, marzy mi się w ogóle podróżować po świecie i mieszkać w różnych zakątkach świata, ale <clears throat> moim takim celem od dziecka jest mieszkanie w Ameryce. E, już tam byłam wiele razy, ale no nigdy jeszcze nie mieszkałam. Chciałabym tam bardzo zamieszkać i też chciałabym pracować czasami za granicą, tak na przykład po maturze.
No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. W jakich krajach za granicą byłaś? Byłam w Hiszpanii, na Chorwacji, w Słowacji, w Austrii, na Cyprze. Byłam jeszcze wielokrotnie w Ameryce. W Ameryce byłam w Seattle, mówi się Seattle chyba. Byłam w Las Vegas, Chicago, na Florydzie, w Miami. Próbowałaś kiedyś alkoholu i papierosów? Juicy question. Mam prawie osiemnaście lat, więc nie będę kłamać, że nie. Tak, próbowałam alkoholu, a papierosów nie próbowałam, jakoś mnie do papierosów nie ciągnie. Co Cię nakłoniło do nagrywania na YouTube? To już odpowiadałam. Czy lubisz grać w gry komputerowe? Jeśli tak, to jakie? Bardzo długo grałam w Simsy i uwielbiałam grać w Simsy, naprawdę, także Simsy to jest moje życie. Czasami nawet mam ochotę sobie jeszcze zagrać. I to jest tyle. Grałam jeszcze w Need for Speed. Wiem o tym, że gram Need for Speed i yy, nie wiem, czy Movie Star Planet i Star zalicza się do gier komputerowych, ale chyba nie, bo to jest bardziej w internecie. Jak się nazywa Twoja sis? Uwaga, uwaga, Emilia. Jakich kosmetyków używasz na co dzień? Czy pokażesz toaletkę? Na co dzień używam tuszu do rzęs i kremu. I w sumie czasami bronzera. Jeżeli robię taki makijaż jak teraz mam, to tylko tusz do rzęs, a jeżeli gdzieś idę, to korektor, tusz do rzęs, bronzer, róż i rozświetlacz. Czy pokażesz toaletkę? Tak, myślę, że nagram organizację mojej toaletki. Czy jesteś typem imprezowiczki? Kiedyś bardziej imprezowałam i więcej i naprawdę chodziłam na dużo imprez. Teraz jakoś to się tak zmniejszyło, bardziej lubię wychodzić sobie tak jakoś ze znajomymi, ale nie, nie na jakieś takie, wiecie, domówki czy coś takiego. Ananas versus arbuz. Arbuz, kocham arbuzy, szczególnie teraz w lecie. Matematyka versus polski. Matematyka, bo polski jest dla mnie strasznie nudny. Nie lubię po prostu jakiejś, nie wiem, interpretacji wierszy, czyli wszystko, co będzie na maturze. Jedynie mogę pisać opowiadania, ale no... Wolę matematykę, bo jednak tutaj się wyuczę sposobu i potem przyda mi się w wielu zadaniach. Stranger Things versus Riverdale. O Stranger Things mogłaby się bardziej wypowiedzieć moja siostra, bo ja nie oglądałam, więc wybiorę Riverdale, bo Riverdale oglądałam. Torebka versus plecak. Wiem, że plecak jest zdrowszy dla pleców i niby bardziej wygodny, ale jakoś przerzuciłam się już, jakoś z trzy lata już chodzę w torbie i z cztery w sumie nawet, no i jakoś no... Jeżeli macie, wiecie, pojemną, dużą torbę, to myślę, że to jest też wygodne. W jakim województwie mieszkasz? A więc mieszkam w województwie małopolskim. Także to byłoby chyba wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za zadane pytania. Mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie Wasze wątpliwości i że to, co chcieliście dowiedzieć, to się dowiedzieliście. Trochę mi to zajęło, ale myślę, że zmontuję się na trochę mniej minut. Także jeżeli jesteście nowi, to mam nadzieję, że znaleźliście tutaj swoje odpowiedzi, jeżeli Was coś interesowało, a jeżeli nie, to na pewno kiedyś nagram jeszcze drugie Q and A i mam, no i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na moich social mediach, to tutaj Wam się wyświetlą.
I zapraszam Was na moje poprzednie filmy, które Wam się pokażą tam na końcu, jak skończy się filmik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał i koniecznie piszcie swoją opinię w komentarzach, czy Wam się podobało. A więc do kolejnego. Bye!
Missing someone. With all your missing someone. With, with, with.